Witajcie, z tej strony Scorpion. Przed Wami następny odcinek z serii Darksiders Genesis. Ostatnio tutaj sobie zakończyliśmy i możemy coś zrobić. Czyli pogadać na przykład z Vulgrimem. Zobaczmy, co mi powie.
Wreszcie jesteście. Sporządziłem dla was mapę przejść prowadzących do Królestwa Beliala, ale potrzebuję od was jeszcze jednej rzeczy.
Coś takiego. Czego chcesz?
Powiedzcie, jeźdźcy, czy słyszeliście o arenie?
Masz na myśli tę dziurę, w której walczycie na śmierć i życie, cierpiąc nieskończone męki w nadziei, że może uda wam się ujść z życiem i zdobyć nagrodę?
Tak?
Nigdy tam nie byłem, ale brzmi czadowo.
Zdaje się, że władcy areny są w posiadaniu rzadkiego talizmanu, z pomocą którego szybciej odnalazłbym przejścia, których szukam. Ci głupcy, nieświadomi jego potęgi, obiecali oddać go zwycięzcy. Przynieście mi talizman, a wyślę was w podróż do królestwa Beliala.
Hej, brzmi jak niezła zabawa.
W końcu w czymś się zgadzamy, tylko pośpieszmy się.
Okej, odblokowano nowy poziom na arenie. Spoko, z nim pogadaliśmy. Może coś kupimy?
Wartość monet przewoźnika bywa zaniżana.
O, mamy klucz szóstą możliwość kupienia.
Wezmę je od was.
Fragment kamienia zdrowia zdobywcy. Fragment kamienia gniewu zdobywcy. Fragment kamienia zdrowia banity i fragment kamienia gniewu banity. Spoko, pojawiły się nowe rzeczy. Fajnie. O, ulepszenia też, ale są no drogie już. Zobaczcie sami. Niestety. Czyli dusz będzie potrzeba sporo. Jeśli chodzi o rdzenie, no tutaj to byśmy się mogli spróbować zabawić. Bo ja bym potrzebował jednego.
Tylko jaki? Rzadki czy zwykły? Spróbujemy tutaj się zabawić w ten rzadki. Kupimy. Nie, taki dało. Trochę lipa. Dobra, wiecie co? Ja tutaj może sobie tak kupię klucz oszusta.
To tylko pieniądze.
No, dla ciebie tak. I co jeszcze? Myślę o zdrowiu. Tylko chciałbym dla Banity.
Tak, pohandlujmy.
Pięknie. Pełny kamień zdrowia Banity. Więc zdrówko nam się powiększyło. No i praktycznie nie mamy dusz.
Podobno czeka was niezła zabawa.
No i co my możemy zrobić? No właśnie. A jeszcze pójdźmy tu do niego. Do gościa, który ma zarypisty głos. Podoba mi się. Tu na razie nic. Czy ja faktycznie muszę iść na tą arenę, czy mogę ciągnąć dalej fabułę? Bo z tego, co kojarzę i pamiętam, arena chyba nie jest obowiązkowa. Okej, arena jest w Żmijowej Jamie dostępna, spoko. To sobie wejdźmy na arenę. Na poziom pierwszy. Zginiemy, to trudno. Uda nam się przejść tą falę. Czy kilka fal, to będzie fajnie. Może coś tutaj ugramy, uzyskamy.
Te pierwsze tutaj nie powinny stanowić jakiegoś problemu. Ale to też zależy, jak mamy rozbudowaną postać. A niestety w stanie obecnym mamy i jedną, i drugą, no, słabo rozbudowaną, poprzez to, że nie mamy rdzeni praktycznie. A szczególnie mam na myśli rdzeni tych konkretnych, takich pomarańczowych. Fala trzecia, spoko. I na końcu fali, zawsze tej ostatecznej, jest jakiś konkretny gość. Koks albo boss, który jakby pilnuje tą ostatnią falę. Nie lubię tych piesków, ale co zrobić? O, można tu je zdobywać, te rdzenie, ale zwykłe. No, te lepsze też. Ogólnie arenę opłaca się robić. Ja może wtedy poza nagraniem już niektóre areny porobię. No i spróbuję uzyskać te, bodajże trzeba minimum 70 tysięcy punktów, czy coś takiego. Da się to zrobić. Bo już to kiedyś grając prywatnie zrobiłem. Chyba nawet około 100 tysięcy, a może więcej. Nie pamiętam. Ale da się. Dziabnął mnie. Trochę was tu i przyszło. Później jest ich więcej. Znowu mnie dziabnął. Paskudniki. No nie. Musiał mnie trafić. Niestety. No ale mówię, jesteśmy słabą postacią. Póki co. No ale to przez rdzenie. Nic się czasami nie da na to zrobić. A czasami można próbować, jasne. Energia. To jest nam mega potrzebne. No taki to będzie odcinek chyba związany z arenami. Zobaczymy jeszcze.
Gościu, nie przyginaj. Fajnie, bo tutaj wszystko zbieramy, co się da. Fala szósta. Czyli to nie jest koniec. No, tych kurdupli to ładnie można załatwiać, nie? Gorzej z tymi większymi. No i znowu pieski, fala siódma. Jak ja ich nie lubię. Oni są tacy wkurzający, zobaczcie. I mnie wyrzucili. No niestety. Trzeba się pilnować. Mamy jeszcze co prawda drugą postać. Wojnę. No ale on to jest taki no na zapas, jak ja to mówię. No ja ci oberwałem. Nie za dobrze. Finish. I znowu finish.
Niedobry pies!
No dokładnie, niedobry piesek. Fala ósma. Znowu pieski. Niedobre. Nieładnie. Ach. Oberwałem, ale nic nie szkodzi. Damy radę. Musimy. Wow. Się wypchałem. Moja wina. Potrzebne mi dużo energii. Zielonej. Zielonych kulek. Okej, fala dziewiąta. No to już takie przelewki nie są, ale to też nie jest nic szczególnego.
Takie rejdziki, no. No mówię, ten odcinek to będzie głównie chyba skupienie się na arenie. Taka pokazówka. Tak sądzę. Ostatnia fala. No i mamy bossa. Z przydupasami oczywiście.
Miażdży! Miażdży!
Pełno ich i będą chyba tu wszyscy.
Zmiażdży was mój wałek!
No, no, jasne. Gadaj sobie zdrów. Patrzcie, ile ich jest. Mnóstwo. Dobre. Sporo dusz. Sporo wszystkiego.
Rozpłaszczę was!
Ja oberwałem i to takie kombo małe.
Nie uciekniecie mi!
On będzie oczywiście przydupasów przyzywał ciągle. Ma swoją energię. Jak widzicie, u góry taki paseczek. Ale już ma połowę.
Miażdżyć! Miażdżyć!
Nie jest trudny. Jest w miarę prosty. Ja lubię ten laser.
Zmiażdży was mój wałek!
Dobrze, że nie przyzywa na razie przydupasów. Mówię, byśmy byli silniejsi we wszystkim, mieli terdzenie i tak dalej. O, ale mnie zgniótł. To byśmy go pokonali już dawno. No ale co zrobić? Możemy go sfiniszować. I piękny strzał. Talizman Beliala. I arena pierwsza. Bierzmy nagrody. No i to by było tyle, jeśli chodzi o tą pierwszą arenę. Zebraliśmy 1330 tych punktów. Zobaczymy nagrody.
To możemy kupić, odebraliśmy. No i tylko tyle, póki co. Jeszcze? Nie, no nie sądzę. Nie można nic. Widzicie? Okej. I teraz co? Idziemy pogadać z panią Dis. Co ona nam powie? O, on tu jest.
O, nieźle, jeźdźcy. Słyszałam, że zrobiliście porządki na arenie.
Co mogę powiedzieć? To mój konik.
<clears throat>
No, to nasz konik.
<laughs> Lubię waszą dwójkę.
O, talizman! Wyśmienicie dziękuję.
Co on takiego w zasadzie robi?
Absolutnie nic, ale należał kiedyś do Beliala i wciąż są na nim ślady jego smrodu, że tak powiem. Dzięki niemu uda mi się odtworzyć jego ciężkie kroki po pustce.
Świetnie. Im szybciej padnie trupem, tym szybciej będziemy mogli kontynuować.
<laughs> Nie poprowadzę cię pod sam próg jego domostwa, jeźdźcze, tylko do jego królestwa.
Jak to możliwe? Belial nie ma własnego królestwa.
Już ma. Powiedzmy, że to jeden z darów od Lucyfera. Taki, który miał zaspokoić ogromny apetyt Beliala. Samael wie o tym nieco więcej. Porozmawiam z nim na ten temat, przygotowując wasze przejście.
No okej, to się porobiło. Nieźle, nieźle.
Nie tak szybko.
No dobra, mamy te 3000 dusz. Na razie o niej nic nie chcę kupić.
Dla was tylko to, co najlepsze.
Wolę pokupywać póki co u Vulgrima. Nie to, że on ma lepsze rzeczy, bo Dis ma typowo do walki, a on ma inne. Pogadajmy z Samaelem.
Ach, królestwo Beliala już czeka.
Te, wytłumacz mi coś, proszę. Kiedy Belial awansował z nic nie wartego wałkonia na demona, który ma własny kawałek piekła?
To część jego umowy z Lucyferem. Belial dostał trzech postrachów strażników i miejsce w piekle, w którym ma tworzyć dla niego broń. Jeszcze do końca nie wiemy jaką.
Postrachy? Belial nadal nie potrafi sam o siebie zadbać?
<laughs> Tak czy inaczej, otoczony postrachami będzie niepowstrzymany. Musicie znaleźć sposób na to, by je wyeliminować, tak by nie mógł ich przyzwać w najmniej odpowiednim dla nas momencie.
Znaleźć sposób? Nie możemy ich po prostu wyeliminować?
To trzygłowa żmija zniewolona przez niewidzialną siłę. Największa z nich jest trudnym przeciwnikiem. Radzę, byście najpierw odkryli, skąd czerpie siłę, zanim spotkacie się w walce.
A co powiesz o broni tworzonej przez Beliala?
Gdy będziecie walczyć z postrachami, Vulgrim postara się dowiedzieć więcej, patrząc przez oko wyroczni. Gdy wrócicie, jeśli wrócicie, zajmiemy się tym.
Jeśli?
Odblokowano nową misję, spoko. Nie no, ten jego głos jest po prostu kozacki Samaela, ech. Taki ma, o, demoniczny, fajny, groźny, potężny. Podoba mi się. My pójdźmy jeszcze do Vulgrima. Wykorzystajmy może ciut, jak się da, te nasze dusze.
Witajcie.
No hej, hej, hej. Co ja mogę kupić? No, to mógłbym zdrowie dla wojny. Tu gniew. No i dla banity. Gniew. Fragment. Dobra. Skoro i tak w większości gram tym banitą, czyli waśnią, no to dla niego będziemy wszystko póki co prawie koksować i kupywać.
Tak wiele dusz, tak mało towaru.
Pełny kamień gniewu banity, super.
No i tyle, co u niego.
Zabijajcie, wszyscy zyskamy.
No spoko. A, właśnie. Jeszcze coś wam pokażę, co prawda już widzieliście na początku tej gry. Na razie to tak wygląda. Tylko 3 mamy, czyli jeszcze trochę potrzebne nam, aby otworzyć te drzwi. Rzekłbym nawet, że sporo. Ach, on się tam blokuje zawsze w jakichś miejscach. Zobaczmy tą dostępną nową misję. Jest siódma, sknilizna. Ale w tym odcinku tą misją się nie zajmiemy. Najprawdopodobniej w następnym. A tymczasem sobie odcineczek zakończymy. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!